Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Ja to widzę inaczej, czyli rząd ma problem, bo ma za mało zakażeń. <laughs> Albo może taki tytuł dam, że rząd tak wypłaszczał, że aż się za bardzo wypłaszczyło. Pierwsza uwaga natury jakby osobistej. Zrobiłem test na przeciwciała. Dodatni. Zarówno IgG jak i IgM <clears throat> są dodatnie, a zatem dodając to do utraty węchu, mamy, prawda, odpowiedź, że tak, to był COVID. Nie grypa, nie zatoki, nie jakieś tam, prawda, hipochondria maxima, tylko COVID-19. Przeszedłem go bardzo lekko, 2 dni takiego lekkiego przeziębienia. No, gorsza była utrata węchu, 2 tygodnie, totalnie nic. Następne, powiedzmy, 10-14 dni powolnego odzyskiwania. Dzisiaj bym ocenił, że jakieś na 80% odzyskałem ten węch, więc źle nie jest. No ale wróćmy do tego rządu. Co z tym rządem? Otóż w poniedziałek podali dane, że zakażeń jest 5000. Co prawda testów było 25 tysięcy, ale to już, wiecie, to nie są te liczby. Było 25, 27. Ja mówiłem, że będzie zaraz 40, jeżeli tylko damy radę tyle przetestować. No właśnie. W którymś momencie rząd, bojąc się, że przekroczymy takie liczby, że tam te rzucone tam, że tu hurdur, będzie kwarantanna narodowa, jak przekroczymy wskaźnikiem takim, <clears throat> to wtedy już musi być kwarantanna narodowa, nie? No i de facto byłby to lockdown. A przecież oni powiedzieli, że lockdownu nie będzie. Minister Sasin mówił wyraźnie, nie będziemy zamykać. Notabene okazuje się, że gdyby dobrze liczyli, nawet nie testowali, ale liczyli, to przekroczyliśmy 1 i chyba 2 czy 11 listopada z tych obliczeń tego 19-latka z Bydgoszczy czy z Torunia wynika, że <clears throat> przekroczyliśmy ten wskaźnik kwalifikujący do narodowej kwarantanny, ale <laughs> ponieważ się nie doliczyli, czas już minął, no już dobra, ach, zapomnijmy, nie? <clears throat> Więc tak naprawdę jak najbardziej, jeżeli byśmy traktowali poważnie te wszystkie obostrzenia, że one mają coś dać, to tak, w październiku trzeba, kwalifikowaliśmy się do tego, żeby być żeby robić tam te lockdowny i tak dalej. To nie zostało zrobione, znaczy zostało, ale częściowo i w sumie z mojej perspektywy osoby, która przechorowała lekko, odzyskała węch, to ja mówię, no i bardzo kurwa dobrze. Bardzo dobrze, zrobiliśmy to szybko, to wszystko zaczyna naturalnie spadać. Oczywiście cena nie jest wcale taka niska, bo <clears throat> w listopadzie mieliśmy wzrost o 40% zgonów. Ogółem, nie mówię o samego COVID-u, ale ogółem, czyli jakieś 15 tysięcy zgonów więcej. W listopadzie prawdopodobnie będziemy mieli 100% wzrost liczby zgonów rok do roku i szacuje się, że może umrzeć dodatkowo w porównaniu do listopadów z poprzednich lat jakieś 30 tysięcy. <clears throat> I teraz oczywiście każda śmierć jest tragedią. Z drugiej strony każdy umrze. Musimy się z tym liczyć i jakby no nie można z tego robić też jakby rzeczy jakby zupełnie no, dramatu i tak dalej. No taka jest kolej rzeczy. Oczywiście bardziej bolesne jest to, jeżeli umiera osoba w sile wieku, niż ktoś, kto i tak, i tak miał przed sobą powiedzmy rok czy 2 lata życia. <clears throat> Natomiast no, oczywiście jest to ból dla bliskich, dla tej osoby. Z tych względów w ogóle <clears throat> epidemicznych to odchodzenie jest szczególnie przykre, no bo nie można się pożegnać z rodziną, rodzina się nie może pożegnać z tym umierającym, no dużo problemów. Ale nikt nam nie jest w stanie zagwarantować, że gdybyśmy zrobili ten lockdown i nie przekraczali tej liczby, to że mielibyśmy znacząco, bo ja nie mówię, że nie mielibyśmy mniej zgonów, bo pewnie byśmy mieli, ale czy mielibyśmy znacząco mniej zgonów? Ile tych zgonów było mniej? 100? 10 tysięcy? Oczywiście można powiedzieć, no a kiedy warto by było zrobić, tak? Dla 100 nie warto, a dla 10 tysięcy warto? Więc trochę to jest na zasadzie, no trudno, stało się. Stało się jak się stało, it is what it is. Umarło prawdopodobnie 45-50 tysięcy ludzi więcej niż normalnie. Coś, co na początku pandemii jakby nam ktoś powiedział, że będziemy mieć o 50 tysięcy więcej zgonów, to wszyscy by się za głowę złapali. Jak to, jak to? Nie, nie, nie możemy, musimy robić wszystko. No tak to, właśnie tak to się to zrobiło, że zatkana służba zdrowia, problemy z brakiem, to jeszcze nie jest koniec, tak, bo to niestety przez pół roku żeśmy nie leczyli i tak dalej, to się jeszcze nie skończyło. Ale jaki problem ma teraz rząd? No bo w zasadzie mógłby powiedzieć, no może nie chcieli, nie planowaliśmy, oczywiście nie chcieliśmy, żeby, prawda, kto umrze, ten umrze, mimo że tak wyszło, no ale to nie nasza wina. No ale w sumie fajnie, że się już tutaj wszystko Uspokaja, nie? A uspokaja się dlatego, że przechorowało prawdopodobnie naprawdę miliony Polaków to przechorowały. Coraz więcej osób zaczyna wrzucać, tak jak ja, <laughs> testy, jeszcze nie wrzuciłem, ale no, tym filmem jakby wrzucam, testy na przeciwciała, informujące, że tak, miałem, mam przeciwciała. Jeżeli tych osób w populacji będzie 20-30%, będą ci, którzy są tymi przemieszczającymi się, którzy wchodzą w wiele interakcji, to ta epidemia zacznie sama z siebie wygasać. Takim przykładem trochę z tego jest Bergamo, w którym Włosi się dziwią, ale w Bergamo nie ma drugiej fali. Natomiast we Włoszech jako kraju jak najbardziej jest. Teraz dotyka południa. Nie tylko południa, ale tam, gdzie nie było jej na wiosnę, no bo została zduszona. Oczywiście jest dużo wątpliwości, czy można się drugi raz zarazić, czy nie można. No są pojedyncze przypadki, że można. <clears throat> Ja w ogóle bym chciał, żeby było coś takiego, żeby ten, komu stwierdzą, że ma te przeciwciała, dostaje glejt, że ja mogę chodzić do kina, <laughs> latać samolotem i tak dalej. Byłoby fajnie. Nie zanosi się na to. Na pewno nasz rząd tego nie wprowadzi jako pierwszy. Jeżeli by coś takiego zaczęli wprowadzać za granicą, no to być może, że u nas się to zaadaptuje. Ale w czym jest, ciągle nie doszedłem do tego, w czym ten rząd ma problem. Ano ma problem w tym, że ciągle przykręca śrubę. To znaczy, oczywiście poluzował, że otworzyli te sklepy. W sklepach szaleństwo, bo po prostu trzeba iść na zakupy. No przecież Mikołaj, przecież Black Friday, przecież święta, no trzeba iść na zakupy. No, zresztą jak się ileś czasu nie było, no to też potrzeby jakieś tam, prawda, ciuchowe, elektroniczne i tak dalej, no nawarstwiają się, nie? No i oczywiście to jest dramat dla firm, więc, znaczy dramatem było to zamknięcie, więc jak otworzyli, no to dobrze. No ale sęk w tym, że gastronomia, fitness, targi, biura podróży, cała turystyka, wszystko jest zamknięte. Co więcej, pomyślano, że kurczę, no bo naprawdę jeszcze 2 tygodnie temu się wydawało, znaczy co prawda ja mówiłem na tym filmie tam z miesiąc temu, że podejrzewam, że jak to się wszystko tak rozhula, to do końca roku może być tak, że zacznie to wszystko wygasać. <clears throat> Ale w listopadzie nie wyglądało to za dobrze, nie? To znaczy tak, te wszystkie dane, o których ja mówiłem, że tam zwiększenie liczby zgonów, że te poszybowały tam do 27 tysięcy, tak naprawdę na luzie byśmy robili i 50 tysięcy dziennie zakażonych, gdyby tylko były testy robione. Więc Mając to na uwadze, wymyślono, dobra, to zmieniamy te ferie, robimy je razem w jednym, 2 tygodnie, żadnych wyjazdów nie będzie, wszyscy mają siedzieć na dupie w domach, oglądać kurwa teleferie w TVP. Ja oglądałem prawie całe życie, nigdzie nie wyjeżdżałem w sezonie zimowym. Pierwszy raz na ferie zimowe to pojechałem w czwartej klasie liceum. Autentyk. Zawsze tylko w domu i kurwa śniegu zwykle nie było, więc da się. Więc tak samo pomyślano w rządzie. Nie będzie żadnych ferii i koniec. Ale kurwa, jak to nie będzie ferii? A co my z tym śniegiem, co tu kurwa naśnieżamy w tym Zakopanem? I co my teraz z tym zrobimy? To ile to pieniędzy kosztuje? I <laughs> najlepsze jest to, że ci górale mieli nadzieję, my pójdziemy do rządu, jeszcze zanim to ogłosili, my pójdziemy do rządu, my im powiemy, słuchajcie, ludkowie w Warszawie, słuchajcie, no dla bezpieczeństwa weźcie te ferie, wydłużcie do marca. My se zarobimy, ludzie się nie zakażą, będzie najlepiej. Sęk w tym, że oni wymyślili coś kompletnie odwrotnego. Czyli nie tylko, że wam nie wydłużymy, nawet nie zrobimy wam tak jak ten, to jeszcze na te 2 tygodnie wam zakażemy. Dodatkowo dochodzą takie pomysły jak zakaz tych spotkań powyżej 5 osób. No i całe dylematy. No dobrze, ale kto to będzie sprawdzał? Czy będą chodzić patrole policyjne i ten pukać? Jest taki mem z Borewiczem. Borewicz siedzi tam zasępiony, nie? I sekretarka go pyta, co tam, nad czym pracujesz? A wiesz, rozpracowuję taką rodzinę, kupili trochę więcej jedzenia, prawdopodobnie coś się szykuje na Wigilię, nie? Więc za 3 tygodnie te wszystkie obostrzenia będą totalnie absurdalne. Za 6 tygodni, czy tam za 5 tygodni, jak zaczną się te ferie, to wszyscy będą widzieć naocznie, że to jest jeden wielki absurd. Że nic nie przemawia za tym, żeby ludzi trzymać w domu, nie pozwolić im jechać na te ferie, nie zlikwidować. Ale jak się kurwa z tego wycofać? Przecież wyjdą na idiotów, jeżeli się z tego wycofają. No nie pierwszy raz, ale no jak się z tego wycofać? Nie wycofają się. Co więcej, zaostrzane są kolejne, tylko wszystko za późno, nie? Podobno od tej soboty wszedł nakaz, że w firmie, jeżeli jest więcej niż 2 osoby w pomieszczeniu, wszyscy mają mieć maseczki. No wiecie, ja jestem zwolennikiem maseczek, ale ja maseczki zakładam, żeby wejść do sklepu, zrobić zakupy, pójść do kościoła. No, teraz tam przejść ten, ale jak tylko dochodzę do lasu od razu, nawet powiem wam, że na terenie otwartym, jeśli nie widzę koło siebie ludzi, no to sobie opuszczam poniżej nosa, bo to jest wkurwiające, no nie oszukujmy się. Inaczej, wkurwiające jest to, że to ci przeszkadza na nosie, ale wkurwiające jest to, że przecież nikogo nie zarażę, bo tu nie ma żadnych ludzi, tak? W promieniu na 20 metrów koło mnie, tak? A jak do kogoś się zbliżam, to ja zakładam na nos.
No ale prawo, przepis. Natomiast jakbym miał siedzieć 8 godzin w maseczce, to bym dostał jebla. Nie oszukujmy się. I ludzie dostaną. Dostaną szajby, jeżeli będą wiedzieli, tak jak ja. Kurwa, ja to przechorowałem. Mam test na przeciwciała. Tu w naszej firmie wszyscy byli chorzy. Przechorowaliśmy. I mamy teraz jak debile siedzieć w tych maskach, kurwa, na ryju 8 godzin codziennie. Przecież to szlag człowieka trafi. I co? I do rodziny nie mogę pojechać? Oni też przechorowali. Też mają wynik na przeciwciała. I nie mogę do nich pojechać? I na ferie z dzieckiem nie mogę pojechać? O wy. Także będzie tak ciężko zmotywować ludzi. I wiecie, czym to się skończy? Skończy to tym, że wszyscy będą to gremialnie olewali z góry na dół ciepłym moczem. Nastanie takie rozprzężenie i poczucie absurdalności tych przepisów. Poczucie, że lekceważymy to prawo. Absurdalne. Mamy to gdzieś. Nie słuchamy was. I to jest, powiem wam, może nawet gorsze niż te dla rządu. Dla rządu. Że to może być dla nich nawet gorsze niż te strajki kobiet. Powiem szczerze, że strajki kobiet by sobie spokojnie wygasły, gdyby nie to, że oni tam, prawda, postanowili je rozganiać i pokazać, jacy są twardzi. Ale mówię wam, zobaczycie, że to pokazanie, jacy tu jesteśmy twardzi, jakie wprowadzamy zakazy absurdalne i będziemy za nie karać. Słuchajcie, jeżeli rząd mówi tak, czy ktoś tam z rządu, my słyszymy, że ludzie se normalnie jadą do hotelu, se piszą, że w sprawie służbowej, a oni nie jadą w sprawie służbowej. Oni se tak żartują z państwa, to my będziemy chodzić po hotelach i sprawdzać. Jak złapiemy, to kurwa, pomocy nie dostanie ten hotel. I będzie musiał oddać wszystko, co dostał z tarczy. Ha, ha, ha. Tylko to jest totalnie absurdalne podejście. To jest głupota taka, jakiej po prostu, no, aż ciężko mi w to uwierzyć, jak można być tak głupim. Bo ludziom trzeba dać furtkę. Ludzie dostaną szajby, jak nie będą mogli gdzieś w jakiś sposób pojechać, kupić i tak dalej. Dostaną szajby. <laughs> I jeżeli ten ktoś oświadcza, że jest służbowo, To wiemy, że 8 innych zrezygnowało, bo nie chce poświadczać nieprawdy swoim podpisem, nie? Ale tych 2 na 10 jest zdeterminowanych i chce. Notabene, wiecie, to jest taka absurdalna sytuacja, że jak szef pojedzie ze swoją sekretarką, z którą ma romans i napisze, że są sprawa służbowa, to jest okej, ale jak pojedzie z żoną, która nie pracuje w jego firmie, to mandat. Skandal. Mimo że mieszka z nią w jednym domu, tak? <laughs> I takich absurdów będzie więcej. Coraz więcej. I tymi absurdami podejrzewam, że rząd się zaora, zagoni sam w kozi róg. Zapędzi się w kozi róg. Dlatego, że naprawdę ludzi, którzy sobie zrobią ten test za 65 zł, czy mam przeciwciała, będzie coraz więcej. Coraz więcej ludzi będzie mówić, a dlaczego ja mam, kurwa, siedzieć w tej masce? A dlaczego ja mam chodzić, prawda, nie mogę chodzić tam, gdzie ja chcę? Zobaczycie. Zobaczycie, że to ich wywróci bardziej niż ten. Chyba, że zmienią zdanie i poluzują. Szybko. To jest ta sama historia, co była na wiosnę. Ja byłem zdziwiony, że oni na początku tego, że na końcu, tydzień temu, jak ogłaszali, że tam do te ferie, 2 tygodnie, tutaj, tego, ja byłem zdziwiony, że oni nic nie rzucili gastronomii. Że oni powiedzieli, nie, my was będziemy trzymać zamkniętych do końca tego roku i o jeden dzień dłużej, albo i nawet do końca ferii. Ja byłem przekonany, że oni im tam powiedzą, że tam jeden stolik na 8 stolików w masce przyłbicy i można, nie? A oni nie. Więc to będzie generowało naprawdę frustrację, wkurwienie, to będzie generowało niezrozumienie, lekceważenie przepisów i oczywiście jest jeszcze jeden scenariusz, którego ja nie biorę pod uwagę, który może tak być, że ja oczywiście przyjmuję swoją optykę i to, że tam z tym rozmawiałem, z tamtym rozmawiałem, a wiesz, to przechorowałem, to przechorowałem, ja mam te przeciwciała i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to może być złudne. Znaczy może być tak, że jak to poluzujemy, się zaczną te knajpy, się zaczną te, prawda, nie wiem, ferie i tak dalej, to nagle będziemy mieć skok zakażeń. No, zresztą powiedzieli, że oni tam liczą, że trzecia fala będzie gdzieś tam luty, marzec, wtedy będą to się skumuluje z grypą, chyba tak będzie, nie?
Może tak być. Mogę być w błędzie i mogę za szybko się cieszyć. Ale naprawdę z takich nieformalnych rozmów ja mam naprawdę dziesiątki osób, które miały objawy, a była z nich jedna, dwie osoby na teście. Ja mówię o normalnym teście, tym takim ten. I powiem wam, że naprawdę jestem szczęśliwy, że nikt mi nic nie wpychał do tego nosa. Jestem szczęśliwy, że nie miałem kwarantanny. Ja mam czyste sumienie, że nikogo nie zaraziłem. Mam czyste sumienie, że zrobiłem wszystko zgodnie z przepisami, gdybym nawet miał nałożoną kwarantannę, czyli nie naraziłem nikogo przez to, że nie poszedłem na ten test, nie naraziłem nikogo na ryzyko zakażenia. Moja rodzina też nie wychodziła, mimo że jakby nie było takiego przymusu, więc ja mam czyste sumienie. Ja mam czyste sumienie, a korzyści są ewidentne. Nie traciłem czasu, nie stałem gdzieś tam, nie jeździłem gdzieś tam, nie ryzykowałem, nie miałem nic spychane do nosa. Efekt? Mam te przeciwciała. Jeżeli by się okazało, że rzeczywiście jest tragedia, ludzie umierają i potrzeba tego osocza, mogę się zgłosić do oddania. Jak chcą, niech zrobią test potwierdzający, jeżeli im zależy. Natomiast problem jest taki, że zrobili badanie w Anglii, ale nie takie na zasadzie, że podaliśmy osocze i mu się polepszyło. Nie? Nawet ktoś mi pisał w komentarzu, że raper Gisu miał ciężki stan, dali mu osocze, ozdrowiał. No tylko, że niestety badania w Anglii pokazały, że ozdrowiał, bo mu może wreszcie organizm sobie poradził. Ale nie dlatego, że dostał te przeciwciała, przepraszam, to osocze z przeciwciałami, tylko dlatego, że po prostu taka kolej rzeczy. Że wreszcie organizm sobie z tą chorobą poradził. Poradziłby sobie, czy by mu dali przeciwciała, czy by mu dali placebo. Dlatego, że tak właśnie wyszło w badaniach. W badaniach, w których były zachowane standardy medyczne, wyszło, że nie ma różnicy. I skoro nie ma różnicy, to po co przepłacać? Po co robić tą całą aferę? Po co angażować w to środki? Zobaczycie, ile teraz jest zmarnowanych pieniędzy. Oni tam się w rządzie bali, że kurwa, jak będzie już taki dramat zupełny, taki już naprawdę, że będą ludzie umierać na ulicy, to wtedy ich wpuścimy na ten stadion, nie? Ale na razie trzymajcie, trzymajcie. No i co się okazało? Że stadion, kurwa, stoi od miesiąca pusty.
Ludzie umierali, co prawda nie na ulicy, a w karetkach na podjazdach i można ich tam było wpuścić, ale oni się bali, że nie, nie, jeszcze nie, jeszcze, czekaj, czekaj, jeszcze nie. I już teraz nie jest to potrzebne. Tak mi się wydaje. Oczywiście mogę się mylić, może kurwa mam małą banieczkę, w której to wychodzi, że wszyscy przechorowali, a tak naprawdę to nie. I dopiero zobaczymy, jak to wystrzeli, jak tylko otworzą knajpy. Nie sądzę, nie sądzę. Myślę, że obiektywnie po prostu przechorowało to tyle milionów Polaków przez październik i listopad, że to musi samo z siebie zacząć wygasać. To nie znaczy, że ktoś, kto nie miał tych objawów, nie powinien się chronić. Powinien. Zwłaszcza jeżeli jest osobą z grupy ryzyka. Natomiast no ja mam w planie odwiedzić babcię, no i po prostu już żyć normalnie. Oczywiście stosując się do przepisów, bo ja nie jestem taki, prawda, ten, że o, nie będę tutaj szmaty na mordzie nosił, po wolność, tak, i swoboda, nie? Nie. Natomiast, bo ja wiem też, jak ja się czułem, <laughs> jak widziałem człowieka, który wiedziałem, że miał COVID, przechorował i on chodził bez maseczki. Ale mówię, ale kurwa, powinien dawać przykład. Więc ja zamierzam dawać ten przykład. Chodzić w tej maseczce. W ogóle się stosować do wszystkiego i te ręce tam dezynfekować. Natomiast dla mnie, oczywiście boję się trochę o rodzinę, bo oni nie robili jeszcze tego, aczkolwiek będę namawiał Kasię, żeby zrobiła, żeby zobaczyła, czy przeszła to bezobjawowo, czy jednak udało się nam, prawda, tak mnie odizolować, że to wystarczyło. Więc troszkę będę o nich drżał, ale dla mnie temat już jest... Ja już widzę światło. Widzę światło w tunelu. <laughs> Nie jest to tunel na drugą stronę, tylko widzę światło w tunelu, że wychodzimy z tego. No i dobrze, ale mówię wam, frustracja będzie tak rosła, że oni sobie z tym nie poradzą. Nie poradzą sobie z tym. No i dobrze. To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.